Z biegiem lat organizm naturalnie traci masę mięśniową, a nogi są jednymi z pierwszych obszarów, które to odczuwają. Osłabienie to wpływa na siłę, równowagę i stabilność podczas chodzenia, zwiększając ryzyko upadków. Wiele osób przypisuje to wyłącznie starzeniu się, jednak u podstaw tego procesu leżą również czynniki żywieniowe. Organizm produkuje coraz mniej energii i wolniej regeneruje tkanki mięśniowe. Oprócz naturalnego starzenia istnieje jeszcze jeden, często pomijany czynnik, który przyspiesza ten proces – niedobór kluczowych witamin. Nerwy odpowiedzialne za pracę nóg zaczynają funkcjonować mniej sprawnie, a mięśnie reagują słabiej. Bez odpowiedniego wsparcia odżywczego ciało stopniowo wchodzi w stan osłabienia. To, co początkowo było tylko chwilowym zmęczeniem, z czasem przeradza się w stałą utratę siły. Jednym z najczęstszych błędów jest przekonanie, że same ćwiczenia wystarczą. Choć ruch jest niezwykle ważny, musi on być wspierany od wewnątrz. Bez witamin, które odżywiają nerwy, kości i mięśnie, nawet regularna aktywność nie przynosi oczekiwanych efektów. Co więcej, tę wewnętrzną bazę można wzmocnić w prosty i bezpieczny sposób, nocą, kiedy organizm naturalnie się regeneruje. To właśnie podczas głębokiego snu ciało najintensywniej odbudowuje i odnawia uszkodzone tkanki. Gdy w tym czasie dostarczysz mu odpowiednich składników, proces regeneracji przebiega znacznie sprawniej. Istnieją trzy witaminy, które odgrywają kluczową rolę w tej nocnej odbudowie. A gdy wprowadzi się we właściwym momencie, twoje nogi stopniowo odzyskają siłę, stabilność i energię. Wiele osób przyjmuje witaminy rano, wierząc, że to najbardziej skuteczny moment. Tymczasem dla zdrowia mięśni i układu nerwowego organizm działa najintensywniej nocą. To właśnie podczas głębokiego snu uruchamiane są procesy naprawy, regeneracji i odbudowy tkanek. Właśnie wtedy określone witaminy wykazują najsilniejsze działanie. Dostarczając organizmowi odpowiednie składniki przed snem, dajesz mu paliwo dokładnie w momencie, gdy najbardziej go potrzebuje. Nogi, które przez cały dzień dźwigały ciężar ciała, wchodzą w naturalny cykl regeneracji. Jednak proces ten zachodzi tylko wtedy, gdy we krwi znajdują się witaminy wspierające mięśnie, kości i zakończenia nerwowe. Bez nich organizm jedynie odpoczywa, ale nie odbudowuje się w pełni. Badania pokazują, że niektóre witaminy przyjmowane wieczorem zwiększają efektywność syntezy mięśni oraz ochronę kości. Regeneracja komórkowa przebiega intensywniej, a układ nerwowy szybciej się wycisza i porządkuje. Efekt odczuwalny jest już po przebudzeniu, mniejsza sztywność, większa lekkość ruchów i lepsza stabilność podczas chodzenia. To, co przyjmujesz przed snem, ma realny wpływ na to, jak zaczynasz kolejny dzień. Jeśli te informacje są dla Ciebie wartościowe, zasubskrybuj kanał i zostań z nami na dłużej. Każda wskazówka, którą tu znajdziesz, została opracowana z myślą o prostym i skutecznym wspieraniu zdrowia. W kolejnym materiale dowiesz się, która witamina bezpośrednio wpływa na połączenie między mózgiem, nerwami i mięśniami nóg, i jak może odmienić Twoje samopoczucie podczas snu.
Zanim przejdziesz dalej, wesprzyj nasz kanał i dołącz do naszej społeczności. Dzięki członkostwu pomagasz rozwijać ten projekt i zyskujesz dostęp do wyjątkowych treści. Wystarczy kliknąć przycisk subskrybuj i dołączyć do grona osób dbających o zdrowie każdego dnia. Witamina B12 jest jedną z najważniejszych dla siły nóg, a jednocześnie jedną z najbardziej zaniedbywanych. Działa bezpośrednio na układ nerwowy, pomagając utrzymać nerwy w dobrej kondycji i pełnej sprawności. Gdy jej brakuje, sygnały z mózgu docierają do mięśni wolniej, a nogi zaczynają reagować ospale, słabnąć, a nawet drętwieć. To tak, jakby organizm tracił wewnętrzne połączenie. Po 60. roku życia wchłanianie witaminy B12 w żołądku naturalnie się zmniejsza, nawet przy prawidłowej diecie. Dlatego wiele osób starszych odczuwa zmęczenie nóg i zaburzenia równowagi, nie zdając sobie sprawy z prawdziwej przyczyny. W nocy organizm próbuje naprawić te niedobory, lecz bez odpowiedniej ilości B12 proces regeneracji nie zachodzi skutecznie. I tak, noc po nocy, osłabienie się pogłębia. Witamina B12 ma również kluczowe znaczenie dla tworzenia osłonki mielinowej, warstwy chroniącej nerwy. Gdy ta struktura jest nienaruszona, impulsy nerwowe docierają do mięśni szybko i precyzyjnie. Kiedy jednak ulega uszkodzeniu, pojawiają się mrowienia, chwiejność i trudności z utrzymaniem stabilności podczas chodzenia. Przyjmowanie B12 przed snem sprzyja odbudowie tej ochronnej warstwy w czasie nocnej regeneracji. Witaminę B12 można uzupełniać za pomocą suplementów podjęzykowych, kropli lub żywności wzbogaconej, zawsze najlepiej po konsultacji ze specjalistą. Stosowana regularnie przynosi zauważalne efekty, większą siłę, lepszą równowagę i mniejsze zmęczenie nóg. To niewielka witamina o ogromnym znaczeniu dla sprawności, niezależności i komfortu życia. Witamina D3 wykracza daleko poza dbanie o zdrowie kości, odgrywa kluczową rolę w sile mięśni i kontroli ruchu. Gdy jej brakuje, mięśnie nóg tracą wydajność, pogarsza się równowaga, a ryzyko upadków znacząco rośnie. Niedobór tej witaminy jest bardzo powszechny u osób po 60. roku życia, zwłaszcza u tych, które rzadko przebywają na słońcu. A to bezpośrednio wpływa na sprawność i samodzielność. W nocy witamina D3 współdziała z hormonem wzrostu, wspierając regenerację mięśni oraz prawidłowe wbudowywanie wapnia w kości. Dzięki temu ciało staje się mocniejsze, a dolegliwości bólowe nóg, często nasilające się podczas odpoczynku, ulegają zmniejszeniu. Sen staje się głębszy, a poranki lżejsze i bardziej stabilne. To cichy, ale niezwykle skuteczny mechanizm odbudowy. Witamina D3 pomaga również regulować przewlekłe stany zapalne, które często ograniczają swobodę ruchu i powodują sztywność stawów. Przy jej odpowiednim poziomie stawy nóg pracują płynniej, a poruszanie się staje się naturalne i pewniejsze. Efekt ten jest jeszcze silniejszy, gdy D3 działa w połączeniu z innymi kluczowymi składnikami odżywczymi.
Można ją suplementować w postaci kropli, kapsułek lub poprzez produkty wzbogacone, zawsze pod kontrolą specjalisty. Przyjmowanie jej wieczorem, razem z lekkim posiłkiem, sprzyja lepszemu wchłanianiu i wykorzystaniu w czasie snu. W dłuższej perspektywie to potężny sprzymierzeniec w utrzymaniu mocnych nóg, stabilnej postawy i swobody ruchu na każdym etapie życia. Wiele osób zna witaminę D3, ale niewiele mówi się o witaminie K2, a to ona odgrywa kluczową rolę w kierowaniu wapnia tam, gdzie jest naprawdę potrzebny. K2 działa jak przewodnik w organizmie, transportując wapń do kości i zapobiegając jego odkładaniu się w tętnicach. Dzięki temu wzmacnia strukturę kostną nóg i jednocześnie chroni układ krążenia. To cicha, ale niezwykle istotna funkcja. Bez odpowiedniego poziomu witaminy K2 wapń może gromadzić się w niewłaściwych miejscach, osłabiając kości i usztywniając stawy. Prowadzi to do spadku siły i elastyczności nóg, utrudniając swobodne poruszanie się. Gdy K2 jest obecna w odpowiedniej ilości, organizm potrafi lepiej wykorzystać dostarczane składniki odżywcze. Współdziała z witaminą D3, wzmacniając jej działanie i zwiększając efektywność całego procesu. Podczas snu witamina K2 aktywuje białka odpowiedzialne za wiązanie wapnia w macierzy kostnej. Dzięki temu kości nóg stają się mocniejsze, a mięśnie wokół nich bardziej stabilne. Taki nocny mechanizm regeneracji pomaga zapobiegać mikrourazom, przeciążeniom i dolegliwościom, które często pojawiają się z wiekiem. To naturalny sposób na zachowanie sprawności i równowagi. Witaminę K2 można dostarczać z pożywieniem, np. z natto, żółtek jaj czy dojrzewających serów, albo w formie suplementów. Przyjmowanie jej wieczorem, razem z witaminą D3 i lekkim posiłkiem, sprzyja optymalnemu wchłanianiu i wykorzystaniu przez organizm. Stosowana regularnie, K2 przekształca wapń w siłę, stabilność i trwałą ochronę dla nóg oraz całego układu ruchu. Każda z tych witamin pełni inną, ważną rolę w zdrowiu nóg, ale to ich wspólne działanie przynosi najsilniejsze efekty. Witamina B12 odpowiada za komunikację między mózgiem a mięśniami, zapewniając sprawne przekazywanie impulsów nerwowych. Witamina D3 aktywuje siłę i poprawia wydolność mięśni. Z kolei witamina K2 kieruje wapń dokładnie tam, gdzie jest potrzebny, do kości, wzmacniając całą strukturę podporową organizmu. Przyjmowane o odpowiedniej porze, te witaminy zamieniają noc w czas intensywnej regeneracji. Dostarczając je przed snem, dajesz ciału wszystko, czego potrzebuje do odbudowy tkanek nóg. Nerwy odzyskują sprawność, mięśnie się regenerują, a kości stają się mocniejsze. To jak uruchomienie cichego zespołu naprawczego, który działa, gdy ty odpoczywasz. Najlepiej stworzyć prosty wieczorny rytuał, łącząc suplementację z lekkim posiłkiem sprzyjającym wchłanianiu składników. Dzięki temu organizm może w pełni wykorzystać potencjał każdej witaminy.
Regularność ma tu kluczowe znaczenie, z czasem pojawia się większa stabilność, lepsza kontrola ruchu i mniejsze zmęczenie nóg. To nie cud, lecz konsekwencja. Gdy te witaminy stają się stałym elementem wieczornej rutyny, każdy kolejny dzień przynosi większą pewność ruchu i komfort. To właśnie odpowiednie połączenie składników, we właściwym momencie, sprawia, że proces starzenia staje się łagodniejszy i bardziej wspierający dla ciała. Wzmacnianie nóg po 60. roku życia wymaga uwagi, ale wcale nie musi być skomplikowane. Prosty rytuał wykonywany każdego wieczoru może przywrócić stabilność, równowagę i pewność ruchu. Wystarczy kilka minut przed snem, skupionych na odpowiednim odżywieniu we właściwym momencie. Ten mały nawyk staje się cichą inwestycją w Twoją samodzielność. Najlepiej sięgnąć po lekką kolację zawierającą zdrowe tłuszcze, które wspomagają wchłanianie witamin. Suplementy B12, D3 i K2, stosowane zgodnie z zaleceniami specjalisty, mogą być przyjmowane właśnie wtedy. Podczas snu organizm wykorzystuje te składniki do regeneracji tkanek zużytych w ciągu dnia. Dzięki temu nogi budzą się lżejsze, stabilniejsze i gotowe do ruchu. Stworzenie takiego wieczornego rytuału to coś więcej niż dbanie o ciało, to inwestycja w niezależność. Z czasem zauważysz różnicę przy wstawaniu z łóżka, wchodzeniu po schodach czy podczas spacerów. Ciało reaguje większą pewnością, mniejszym napięciem i lepszą równowagą. To drobna zmiana, która przynosi realne efekty. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, sięgnij po kolejne filmy widoczne na ekranie. Znajdziesz tam praktyczne wskazówki, jak dbać o zdrowie w prosty i bezpieczny sposób. Bo silne nogi to nie tylko sprawność, to wolność, niezależność i komfort życia każdego dnia.